Siema, siema, z tej strony Y Games, a dzisiaj zagramy sobie laboratorium bojowe, ponieważ chciałbym sprawdzić jedną rzecz, a mianowicie nowego skina, jakby nowego NPC-ta, przy którym zawsze jest taki złoty skarb. Coś takiego, tyle wiem, więc może byśmy już lecieli. Dobra, nie doleciało mi się troszkę, ale nie ma z tym problemu. Ogólnie dzisiaj jest sobota i dzisiaj jest taki wyjątkowy odcinek z powodu, że no po prostu nie mogę sobie odpuścić takiego ciekawego skina, w sensie NPC-ta, takiego ciekawego odcinku. <clears throat> I chciałbym po prostu poruszyć ten temat, dopóki jest jeszcze świeży. Możecie zostawić subskrypcję, łapkę w górę, bardzo bym się z tego ucieszył i wbijamy 20 subskrypcji. Jak wbijemy, to zrobię za tydzień live'a. Dokładnie w piątek. Będzie on z Minecrafta. Aha. Ale może też być z Fortnite'a, zależy jak wy będziecie chcieli. Dobra, wezmę se to. O, dzięki za lamę. Dobra, znalazłem lamę. W sumie po co ją otwieram? I tak tutaj nie dostanę za nią expa. W sumie racja. Dobra. To wywalam. Co mnie ten przyjazny bot interesuje? Dobra, polutuję sobie troszkę, bo tamten bot jest ciężki, jakby go pokonać. Na pewno zwykła pompa się idealnie przyda. Spazę zaraz zrobię sobie. Powinien tu być ten NPC też, który ulepszy bronię. Ale chyba go nie ma. No cóż, a szkoda. On, dokładnie chodzi o tamtą wyspę, o, widzicie? Tamtą. O. Tam podlecimy i wszystko ogarniemy zaraz, więc ja szybko sobie jeszcze polutuję i zaraz się... Dobra, widzowie. <clears throat> Już jestem. Jak widzicie, coś tu jest. Ona się chyba nazywa Orina, czy jakoś tak. Oriella. Ale ona straszna. Dobra. Nie wiem, czy chcę... Dobra. Jaki dar? Trybu. Dobra. Nie wiem, czy ja chcę to robić jej. Przepraszam, Oriello. Jeśli cię skrzywdziłem. Czemu ona takie dźwięki wydaje?
Dobra. To nie było za mądre. Dobra, no za łatwe to to nie będzie. Gdzie ona jest? Dobra. Ciekawe, bo jak dla mnie musi to być związane z czymś większym jeszcze. Dobra. Dobra. No nie. Ewidentnie się zdenerwowała. Dobra widzowie, teraz sprawdzimy sobie jeszcze piekielnego szeryfa. Według mnie gdzieś tu powinien być, ale czy będzie? Będzie, chyba na górze jest. Dobra. Czemu te łuki biedne? <clears throat> Gdzie ten szeryf? Halo, szeryfie. Ale że go nie ma? Może gdzieś jest. Dziwna sprawa, zawsze jest tutaj. Dobra, teraz się tego nie dowiemy, ale jest jeszcze jedna ciekawostka. Tylko najpierw podejdę po lamę. O. Jest jeszcze taka ciekawostka. Prawdopodobnie zostały dodane mityczne przedmioty. Co jest grane? Dwie lamy obok siebie. Mityczne przedmioty do strażników iglicy. Tyle wiem. Nie wiem, czy to prawda. Dobra. Musimy sprawdzić, czy w ogóle jest. Dobra, jest strażniczka.
Kiedy ja mogę sobie pokazać?
Teraz to za chwilę wyłączamy twój ten i sobie możesz coś innego porobić.
Dobra. Ci rekruci. Dobra. Boty ją będą bić. Okej. 3, 2, 1, 0. O nie! Wziął mi karabin ten bot jeden. Dobra. A więc wygląda na to, że no jakby to powiedzieć, no nic się nie zmieniło. Jest ten, chyba. Tak jest. Tylko gdzie? Nadal, okej. Co zgrane? Widzieliście jaka skrzynka? O, mam MK, więc tą gierkę sobie dogram. Pokażę wam tylko tutaj co i jak. Sześciostrzałowiec wyborowy. Nice. A tu obok jest rewolwer. Obrażenie z pistoletów zwykłych, likwidacja z pistoletu. Dobra. Wezmę. O. Tak. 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 I teraz... Ej, sorry. Dobra, teraz tylko ogarnę sobie jeszcze jakieś małe potki i myślę, że możemy spadać. Ale dalej nie mam pompy, to co mnie bardzo niepokoi. Z tego odcinka wyjdzie też pewnie taki lekki, no, taki normalny jakby odcinek, jak zawsze robię, w sensie no, typ taki bardziej, no. No z tego odcinka po prostu wyjdzie taki odcinek taki zwykły, tak jak zawsze, taki gdzie strzelam się, pokazuję coś i w ogóle. I dużo gadam. Akurat dzisiaj gadam dosyć mało, ale trudno. No tak, tutaj były dwie lamy, oczywiście ich tu nie może być. O właśnie, będę sobie powoli zaczynał robić wyzwanie legendarne, bo jeszcze nie zrobiłem. Może coś ciekawego, chociaż ten dostanę. Pompa. A co to? Śmierdzi ryba. Nie znam się na tych rybach. Śmierdzi ryba. O, to mi się podoba, ale tego nie biorę chyba. Albo... Nie, dobra, nie biorę. Ewka lepsza.
Chyba muszę różne gatunki ryby wyłowić. Albo ryby po prostu. Mi się wydaje, że muszę różne gatunki wyłowić. Ale że nikt na zalew nie wylądował? Bym się zdziwił. Cicho tu jakoś. Dobra, chyba nie mam jak sprawdzić za bardzo tego. Ale przeszukam jeszcze cały zalew. O, i to mi się podoba. Moi widzowie, mam ludzi. Chyba pójdę na tamtego. Chyba wolę iść na tego. Wow, ja dobra, dobra. O nie, no dobra. Dobra widzowie, no niestety nie udało mi się zrobić killa no, tym six-shooterem. Jak widzicie, jest nowy NPC, jakby to powiedzieć, karabin ma ciekawą rzecz. No i w sumie tyle.